Cześć, witajcie, jestem Lord i witam w kolejnym odcinku z FIFA szesnaście Kariery Zawodnika, czyli Lorda prosto z Francji. Przybył do Polski, do Lechu Poznań, by go wzmocnić. <laughs> A więc na początku zobaczymy sobie treningi. To... Nie, nie to, nie to. No trudne. To... Yep. I co jeszcze podaję? Zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie. Bo ja te ćwiczenia, czy jakby ten treningi, nie robię poza odcinkami. Co, bo to nudne są. Dobra. Overall się zwiększył, super. A więc zobaczymy sobie... O dobra, nie. Od razu jedziemy, z grubej rury. Co na tym są mecze, a więc tak, komentarze. A, to już były. No. I mam mecz z Legią Warszawą. Ligowy. A więc rozpoczynamy mecz. To jest nasza wyjściowa, jedenastka i rezerwa. Czy tam pisałem, bo nie patrzę? Ajajaj. Będzie gry. I Lord wodzi jeden na jeden. Lord, Lord. I gol. Mamy asystę. Przynajmniej, ale jest. Jep, jep. No i złożyli bramkarza. Musiało się tak skończyć. Aha, aha. P do Lorda. Co zrobi Filip Lord? Tutaj już poda Macieja Gajasowi. Jak to się skończy? I dwa zero. Ha. Dobra, już pojadę do Filipa Lorda. Biegnie. Filip Lord! Oleż petarda pod, pod poprzeczkę. Ach. Ależ to huknął. I no, no, no. Piknie. No a więc pierwsza połowa naprawdę była bardzo ciekawa. Zobaczyliśmy trzy bramki. W tym bramka oczywiście Lorda. Strzelił Laurencic i Maciej Gajas. No więc tak. No oczywiście komputer na czas. Hmm, mam tutaj statystykę. Faule, strzały. Mieliśmy trzy strzały, co najlepsze, e, trzy strzały celne.
Lecimy z drugą połową. Filip Lord! Gol! Wow! Jak on to zmieścił? Luj. Jeb, chorągiew. Wystawię swoje skrzydła. Ależ to trafił. Dobra, Filip Lord się rozpędza. Co za błąd przeciwnika. Filip Lord! O Boże. A więc mecz zakończył się wynikiem pięć do zera. W doliczonym czasie kapitan Lechu Poznań niesamowicie wykończył z dwudziestu dwóch metrów odwieźć od poprzeczki. Bramkarz nawet, nawet się nie ruszył. I o właśnie tak. W tym odcinku będą oczywiście dwa mecze. Zobaczymy, jakie mamy kolejne. Zobaczmy. Z Ruchem Chorzów. A więc zapraszam Was na drugi mecz. Lech Poznań kontra Ruch Chorzów. Czy Burić strzeli bramkę? O fuck, fuck, fuck. Eee, nie ma. Nie ma. Zawsze wierzyłem, że Burić jest dobry. Lord! O luj. Nie, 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 nie. Wow. Lord wodzi tutaj. Zdąży się przedrzeć, będzie strzał. Nie trafił. Wow, luj. Wow. Lord i gol. No. Tak ma być. Patrz, jak on tu pięknie podał. Ten fake shotem bardzo błyskawicznie się obrócił. I bezlitośnie wykończył. Bezlitośnie umieścił piłkę w siatce. Filbert wodzi na jeden. Jaka bramka! LOL! Jaka bramka! Ale, pie ale pięknie strzelił. No i tak ma być.
Piknie. Yeah. No. Jak nie będzie zawodnikiem meczu, to ja wychodzę z tego klubu. Opuszczam tą ligę. Bo w Ekstraklasie taki bramek, no praktycznie w ogóle nie ma. Nie? Kolejny strzał z dystansu. Wow. Jeszcze dobitka. Ale to jest bestia strzelająca z dystansu, nie? Pierwsza połowa była wyśmienita. Lord strzelił bramkę sezonu. Mogę się założyć. Że to, to, to będą pisać na, na tych wiadomościach, to wszystkie media podadzą. A więc mecz zakończył się wynikiem cztery zero i teraz wam pokażę dwie brameczki. A więc pierwsza bramka. Dość ładny strzał. Zobaczcie, co się tu wydarzyło. Jep, i dobitka. Zobaczmy jeszcze ten niesamowity strzał Lorda. Właśnie z tego miejsca bez litości wykończył. No. No cóż, wygląda na to, że to tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, łapki w górę, trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!